Te ostatnie 5 lat to zupełnie kapitalne doświadczenie tworzenia dziedziny od zera.
Pacjentów interesujących jest zawsze dużo.
To, co w moim sercu zostanie do końca życia, to szansa współpracy z panem profesorem Niemcem.
Tak naprawdę wystarczy usiąść, porozmawiać. I to zmniejszenie lęku pacjenta często jest bardzo, bardzo ważne.
Od czasu rozpoczęcia swojej działalności w roku 2009 Szpital Medicover rozwija się bardzo dynamicznie. Obecnie funkcjonuje tu 7 specjalistycznych klinik oraz centrum konsultacyjne i diagnostyczne. Nowoczesny i w pełni cyfrowy sprzęt do diagnozowania pacjentów jest wizytówką naszego szpitala. Dzięki temu, że na terenie placówki mieści się laboratorium, wyniki badań otrzymujemy nawet w ciągu godziny. Wypełniając zadania, jakie stawiane są przed wszystkimi szpitalami w Polsce i na świecie, diagnozujemy i leczymy naszych pacjentów 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Dyżur pełnią m.in. lekarze medycyny ratunkowej, ginekolodzy, chirurdzy, kardiolodzy i anestezjolodzy. Klinika pediatrii i chirurgii dziecięcej. Leczymy pacjentów w zakresie pediatrii, chirurgii dziecięcej, otolaryngologii, urologii. Klinika ginekologii i położnictwa. Leczymy pacjentów w zakresie ginekologii, ginekologii onkologicznej, uroginekologii, patologii ciąży, położnictwa, ginekologii estetycznej. Klinika neonatologii i intensywnej terapii noworodka. Oddział noworodkowy. Patologia noworodka. Intensywna terapia noworodka. Klinika chirurgii. Leczymy pacjentów w zakresie chirurgii ogólnej, chirurgii naczyniowej, chirurgii onkologicznej, neurochirurgii, chirurgii bariatrycznej, urologii, chirurgii plastycznej, otolaryngologii, ortopedii i traumatologii. Klinika anestezjologii i intensywnej terapii. Intensywna terapia, oddział opieki pooperacyjnej. Klinika chorób wewnętrznych i kardiologii. Leczymy pacjentów w zakresie kardiologii zachowawczej, diabetologii, gastroenterologii, hematologii, endokrynologii, pulmonologii, kardiologii inwazyjnej. Zapewniamy pełne bezpieczeństwo w nagłych i trudnych przypadkach medycznych.
Posiadamy nowocześnie wyposażone oddziały intensywnej opieki dla noworodków i osób dorosłych oraz oddział intensywnej opieki kardiologicznej. Stale monitorujemy poziom świadczonych usług, by zapewnić naszym pacjentom 100% bezpieczeństwa. Regularnie poddajemy się ocenie zewnętrznych, niezależnych instytucji. Posiadamy akredytację Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia oraz certyfikat ISO. W rankingu szpitali publikowanym przez Rzeczpospolitą zajęliśmy 6. miejsce w województwie mazowieckim. Według badań prowadzonych systematycznie wśród naszych pacjentów, aż 98% z nich ma zaufanie do naszych lekarzy i szpitala Medicover. W ciągu 5 lat diagnozowaliśmy i leczyliśmy ponad 350 tysięcy pacjentów. Stale się rozwijamy, a poczynając od roku 2011 realizujemy usługi w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. O zdrowie i samopoczucie pacjentów codziennie dba zespół złożony ze 170 lekarzy oraz 130 pielęgniarek i położnych. Szpital to przede wszystkim pracujący tu ludzie. Dziękujemy Wam za te 5 lat wspólnej pracy, Wasze zaangażowanie, pasję i empatię, którą każdego dnia okazujecie pacjentom.